Ta książka zamyka pewien etap w moim życiu, otwiera też nowy, w którym polskie sprawy znów zajmować będą centralne miejsce. Przychodzi czas, aby wyrównać rachunki i spłacić wszystkie długi. Brzmi to bardzo fascynująco.
Tak, zadawano mi to pytanie kilka razy i na konferencji prasowej nieprzypadkowo chyba dziennikarz telewizji publicznej.
Rachunki krzywd, tak wiem.
To słowo publiczny ma często charakter dwuznaczny. W przypadku telewizji publicznej chyba jeszcze bardziej nawet niż... No i pytał mnie, jak wysokie są te długi i komu mam zamiar je spłacić, myśląc, że chodzi o jakieś kredyty, czy... To oczywiście w tym fragmencie mojego wstępu nie chodzi w żadnym wypadku o spłatę kredytów.
Ale o rachunki krzywd?
Starałem się... Nie, ja nie czuję się skrzywdzony. Ja jestem często, jak Państwo pewnie zauważyli, obiektem agresji czy ataków moich oponentów. No ale to jest cena, jaką się płaci za zaangażowanie w życie publiczne, więc nie mogę narzekać. Gdybym ja narzekał, to bym był w kolejce do piekła w jednym z pierwszych miejsc na pewno. Natomiast ja uważam, że przez 5 lat w Polsce zdarzyło się wiele złych rzeczy i bardzo dobrze orientuję się, kto odpowiada za te złe rzeczy. W sensie takim bezpośrednim albo pośrednim. I mogę tu mówić o polityce, o tragicznych zdarzeniach takich jak śmierć Pawła Adamowicza, o czym też przecież piszę dużo w tej książce. Ja mam bardzo dużo takiego też emocjonalnego stosunku do tego, co się w Polsce działo w czasie, kiedy byłem w Brukseli. I z dnia na dzień i z miesiąca na miesiąc miałem też, może nie wyrzuty sumienia, ale rósł taki wewnętrzny balast. Takie przekonanie, że no, trzeba być jednak na miejscu, jeśli naprawdę chce się przeciwdziałać temu, co się uważa za złe. Ja nie mówię, że ja mam zawsze rację, broń Boże. Jestem już za stary i nie kokietuję teraz, żeby wiedzieć, że i w życiu prywatnym, i w polityce nikt nie ma monopolu na rację. To jest w ogóle moja taka filozofia polityczna, którą chciałbym bronić przed wszystkimi, którzy uważają, że wyłącznie oni mają rację, żeby znajdywać kompromisy z tymi, którzy inaczej myślą i inaczej widzą dobro w polityce. Ale dzisiaj w Polsce, ja mam takie odczucie, niektóre rzeczy są ewidentnie złe, że nie ma o czym gadać, bo nie wiem, z ewidentnym kłamstwem nie szuka się kompromisu. Ja mogę szukać kompromisu czy porozumienia z odmiennym poglądem, ale nigdy z kłamstwem czy z gołą taką bezlitosną agresją skierowaną przeciw innemu człowiekowi. Ja uważam, że tyle rzeczy dzisiaj w Polsce się dzieje, tak ewidentnie złych, że chciałbym, żeby rachunki w tej sprawie zostały spłacone przez tych, którzy to robią. No i temu chcę się trochę poświęcić.
A ściślej mówiąc, nie będzie pan kandydował, to już wiemy. W każdym mieście pan premier wyjaśniał, dlaczego nie będzie kandydował na urząd prezydenta. Podejrzewam, że państwo też wiecie, choć może pan to również emocjonalnie powtórzyć. Chce pan wyjaśnić?
Nie, nie, broń Boże.
To w jaki sposób zamierza pan przyglądać się i rozliczać owe krzywdy?
Nie, najlepszą formą rozliczenia, ja nie jestem krwiożerczy, nawet moja żona uważa, że jestem zbyt szybko zapominający jakieś krzywdy czy przykrości, które każdego człowieka w życiu spotykają. Ale ja w ogóle nie mam w sobie zawziętości. Jeśli mówię o tym, żeby odpłacić pięknym za nadobne, no to najlepszym sposobem w polityce jest tym, którzy robią złe rzeczy, odebrać władzę. Więc trzeba, ja chciałbym pomóc tym wszystkim, którzy mają otwarte umysły, dobrą wolę i odrobinę energii, żeby jakoś lepiej się zorganizowali niż do tej pory i żeby ten zły serial, tak jak ja go odbieram, zakończyć no, w terminach wyznaczonych przez konstytucję, prawo wyborcze i to jest jakby jedna kwestia. Druga to jest, mam takie poczucie i proszę mi wybaczyć, ale to nie chodzi o zarozumiałość, broń Boże, ale no, dzięki Polsce, w tym sensie też dzięki państwu, ja miałem okazję przez 5 lat jako szef Rady Europejskiej uczestniczyć w bardzo wielu debatach, spotkaniach z różnymi ludźmi w różnych miejscach na świecie. I jedna rzecz rzuca się w oczy, nie tylko mi, że debata polityczna w Polsce jakoś mocno się osadziła w takich tematach peryferyjnych albo bardzo, bardzo polonocentrycznych. Kłopot polega na tym, że czy ja byłem, nie wiem, na różnych szczytach, spotkaniach, czy to były Filipiny, Stany Zjednoczone, Luksemburg, czy Wybrzeże Kości Słoniowej, tam ludzie dyskutowali o czymś, co było na tyle uniwersalne, że podobne dyskusje w podobnych mogłem uczestniczyć w wielu miejscach na świecie. W Polsce z reguły, jeśli chodzi o politykę, dyskutuje się o rzeczach, które interesują tylko rozmówców przy tym stole. No nie, ja sobie nie wyobrażam, żeby wzbudzić zainteresowanie ludzi, którzy żyją i interesują się polityką, ale żyją od nas kilka tysięcy kilometrów stąd i żeby ich jakby zafascynowała dyskusja o tym, czy pan wicepremier Gowin jak głosuje, to się cieszy, czy się nie cieszy, czy pan minister Gliński skończył książkę w końcu, czy nie skończył.
Ale jak pan...
Mam takie poczucie, że ucieka nam gdzieś to, co się dzieje na świecie, a ucieka w tempie niebywałym zupełnie.
Ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje?
No nie wina Tuska i nie wina mediów. Dlaczego?
No jakby to była moja wina, to bym w ogóle wbił się w pychę, bo przecież nie powiem, że tak się dzieje, bo ja wyjechałem z Polski. No to absurd jest, nie? I naprawdę nie, tak mi nie odbiło, znaczy proszę się nie niepokoić. To jest odwieczny dylemat, bo przecież znajdziemy w polskiej literaturze, w polskiej politycznej eseistyce, u polskich myślicieli takie utyskiwanie na peryferyjność polskiej debaty publicznej i znajdziemy gdzie już w XVIII wieku. Więc być może ja tylko po prostu tradycyjnie jako Polak jestem bardziej niezadowolony z nas samych niż z tego, co dzieje się na świecie. Nie wykluczam, że coś z tego jest, ale chyba to, co jest najważniejsze i najtrudniejsze dzisiaj, to to, że te emocje w Polsce, ten spór nabrał tak gorącego charakteru, ale nie w sensie intelektualnym, tylko emocjonalnym. To jest taka wojna jakby plemienna, to jest takie nastawienie, kto kogo wykończy, a nie kto kogo posłucha, żeby wymienić się argumentami. I że na końcu no, lepiej napiąć mięśnie, niż wypowiedzieć jakiś mądry argument. I warto byłoby to, nie jest w mojej mocy na pewno zmienić tę logikę. Sam pewnie uczestniczyłem w jej powstawaniu, ale przynajmniej starać się tak skorygować tę debatę, żeby ona zaczęła obejmować choćby fragmentarycznie to, co wydaje się największym wyzwaniem nie tylko tu, ale też w Pekinie czy Waszyngtonie.
Sądzi pan, że ton tej debaty może zmienić kobieta prezydentka?
Nie jest głównym atutem Małgorzaty Kidawy-Błońskiej płeć.
Ale ja nie mówię tylko o Małgorzacie Kidawie.
Ja wiem, ale ja wyprzedzam też pewną tonację, bo ja już to słyszę w wielu komentarzach tych, którzy sympatyzują z Małgorzatą Kidawą-Błońską i ci, którzy są przeciw tej kandydaturze.
Ale Lewica też prawdopodobnie wystawia albo panią Hübner, albo Dziemianowicz-Bąk, więc to też może być kobieta.
Ja bardzo przepraszam, ale pani Danuta Hübner jest z mojej partii i nie wyraziłem zgody, żeby Lewica wystawiała panią Danutę.
Okej.
Także, ale może będzie jakiś sygnał w tej kwestii. Ale mówiąc zupełnie serio, jeśli uważam, że ktoś jest dobry, i ja tak rozumiem równouprawnienie w polityce, to nie interesuje mnie płeć. Czy w innych jakichś konkretnych sytuacjach interesuje, ale jeśli chodzi o wybór kandydata na prezydenta, nie. I dlatego jeśli widzę w Małgorzacie Kidawie-Błońskiej wielki potencjał, i to jest właśnie potencjał nie agresji, nie jakiejś takiej zaciekłości, tylko zdrowego rozsądku, ciepła, takiej stanowczości, pewnego takiego uporu, ale bez konieczności stawiania na swoim za wszelką cenę, to uważam, że ona ma te atuty nie dlatego, że jest kobietą, czy jakby nie jest to bezpośrednio związane z płcią, tylko że generalnie ludzie się dzielą na agresywnych i mniej agresywnych, na kłamczuchów i prawdomównych. I płeć tutaj nie odgrywa chyba jakiejś szczególnej roli. Ale jeśli pani pyta mnie wprost, czy uważam, że ma szansę w konfrontacji z prezydentem Dudą, to jeśli ja miałbym porównywać i tak szczerze, z ręką na sercu, jakość kandydatów, a nie inne okoliczności, to nie miałbym żadnego, najmniejszej wątpliwości, że dla mnie pod każdym względem Małgorzata Kidawa-Błońska jest atrakcyjniejszym kandydatem niż pan prezydent Duda i wcale nie zaczynam mojej argumentacji od wyglądu, ale tutaj też mam wyrobioną opinię.
Kiedyś dawno temu zapytałem Jarosława Kaczyńskiego, wówczas prezesa Porozumienia Centrum, czy nie widzi, jak marnie otaczają go ludzie. Odpowiedział z uśmiechem. Dla mnie partia jest narzędziem do robienia porządków w Polsce, a brudną ścierką też można sporo brudu wytrzeć. Porządkuje pan premier, pan Kaczyński. Sądzi pan, że to rzeczywiście może się skończyć polexitem? Owo porządkowanie.
Znaczy, ten cytat dotyczy bardzo dokładnie stanu umysłu i stanu takiej politycznej moralności Jarosława Kaczyńskiego.
No ale sprząta i sprząta.
Znam go dobre 30 lat i kiedyś znaliśmy się dobrze i no w jakimś sensie byliśmy blisko, może nie emocjonalnie, ale współpracowaliśmy przy wielu sprawach jeszcze pod koniec lat 80. Więc ja zacytowałem fragment naszej rozmowy, ponieważ widzę, że u niego ten stan umysłu się jakby pogłębia, a przez stan umysłu w tym kontekście rozumiem taką naturalną skłonność Kaczyńskiego, żeby otaczać się właśnie ludźmi marnymi, bez charakteru albo z bardzo nieczystym sumieniem, ponieważ autentyczną obsesją Jarosława Kaczyńskiego jest podległość wszystkich bytów wokół niego, czy to jest człowiek, zwierzę, państwo, opozycja, ale ma autentyczną obsesję, żeby wszystko mu podlegało. Nie jestem psychologiem ani psychoanalitykiem, nie chcę doszukiwać się w traumie z dzieciństwa czy z jakichś innych powodów potrzeby rekompensaty, ale trochę tak to wygląda, że on potrzebuje w polityce kompensować coś, czego mu być może zabrakło w życiu i ta potrzeba dominacji za wszelką cenę powoduje, że jest jakby otwarty na zło po to, aby osiągać swoje cele i twierdzę, śmiem twierdzić, że wiem to, obserwowałem to z bliska, że czerpie z tego także osobliwą przyjemność, kiedy może ludzi go otaczających upokorzyć, sprowadzić na możliwie niski poziom po to, żeby byli wobec niego w pełni dyspozycyjni. Jak to robi we własnym gronie, pal 6. Ludzie wybierają sobie taki los, jaki chcą. Ale jak to się przekłada na całość spraw publicznych, a nawet na relacje międzynarodowe, to wtedy jest to kłopot dla nas wszystkich. Dlatego jakby postanowiłem też, cytując tę jego wypowiedź, jakby chociaż trochę uświadomić, że mamy do czynienia z poważnym problemem politycznym, nie tylko psychologicznym.
Sądzi pan, że stoimy rzeczywiście u progu polexitu? Mam na myśli to, co się dzieje w tej chwili z sędziami. Zapowiadał pan, że powinniśmy wyjść na ulicę. Zdaje się, że my na pewno wyjdziemy jutro. A pan?
Ja nie zejdę nawet z ulicy, tak bym powiedział.
Okej.
Tak. Nie będę w Gdańsku oczywiście, mam ostatni z tego cyklu wieczór autorski. Docencie Państwo, że Wrocław był przed Gdańskiem, jeśli to cokolwiek znaczy dla... Ale...
Proszę państwa, przed nami był Poznań.
Znaczy, kochani, bo to było tak, że no, wylądowałem w Warszawie, bo musiałem być w Warszawie. No to w Warszawie musiał się odbyć wieczór autorski.
Dobrze, proszę się nie tłumaczyć.
A później chciałem dojechać do Wrocławia. Do Wrocławia jedzie się przez Poznań. No i...
Tak, można przez Częstochowę.
A na pewno nie jedzie się z Warszawy do Gdańska, nie jedzie się przez Wrocław.
Można przez Częstochowę.
Czyli jest pewne, że Wrocław na 100% był miejscem wybranym i do którego bardzo chciałem przyjechać.
Okej?
Mam tutaj też wielu przyjaciół, jak pani wie, nawet tych od szorstkiej przyjaźni. I serdecznie ich wszystkich pozdrawiam. Nie grozi nam polexit, jeśli przez polexit rozumielibyśmy kopię, powtórkę tego, co stało się w Wielkiej Brytanii.
W ogóle historia się nie powtarza. Ja lubię to powiedzenie Marka Twena chyba, tylko się rymuje.
Tylko rymuje.
No i tutaj, jeśli miałaby się zrymować historia z Brexitu, to w przypadku rządów PiSu ja nie sądzę, żeby, biorąc pod uwagę też taki polityczny cynizm czy pragmatyzm, żeby Kaczyński decydował się na takie hasło polexitu, mając na uwadze, jak duży odsetek, Bogu dzięki, wciąż duży odsetek Polaków uważa, że nasze miejsce jest w Unii Europejskiej. Więc chyba każdy, kto otwarcie powiedziałby, szykujemy się do wyjścia, naraziłby się dość szybko na przegraną. Ktoś złośliwie i nie wulgarnie, bo to jest tylko potencjalnie wulgarny skrót myślowy. Mogę zacytować? Czy ktoś bo to było chyba gdzieś na Twitterze czy na Facebooku, więc to jest, więc ja nie jestem tego autorem ani, ale powiedział, kochani, tu nie żaden polexit nam grozi, tylko wypierpol. I mniej więcej <laughs> domyślam się, o co autorowi chodziło.
Ale sądzi pan, że nas wyrzucą w końcu, że stracą cierpliwość do tego rozkapryszonego dzieciaka?
I oczywiście ten skrót myślowy też jest nie do końca uzasadniony, bo nikt nikogo z Unii Europejskiej nie wyrzuci. Natomiast może dojść do sytuacji, w której przez to, co się dzieje dzisiaj w Warszawie, mówię o decyzjach czy próbach decyzji rządu, przede wszystkim w sprawie sądownictwa, ale także jeśli chodzi o wolność mediów. My sobie nie zdajemy sprawy, bo ciągle mamy na rynku niezależne i wolne media. I w związku z tym trudno nam sobie uświadomić, jak daleko zaszedł proces kontroli mediów i odbierania wolności mediom w Polsce. Ale ci, którzy obserwują to z zewnątrz i którzy patrzą na całość procesu, a nie, że sobie w Polsce mogą włączyć TVN24 i wszystko jest okej, bo mają dostęp do nierządowej telewizji. Ale ci, którzy patrzą na całość procesów i którzy tworzą taki indeks wolności prasy, no to jest taki ranking, który jest stworzony co rok i uwzględnia wszystkie kraje na świecie. To my od roku 2014 obsuwamy się mniej więcej z regularnością 10 pozycji co rok w dół. Dzisiaj jesteśmy blisko połowa państw afrykańskich jest przed Polską, jeśli chodzi o indeks wolności mediów. Jest mi strasznie przykro, że o tym dzisiaj musimy mówić, ale sprawy zawędrowały w tej kwestii rzeczywiście bardzo, bardzo daleko. W tym samym miejscu znajdziemy się niedługo, jeśli chodzi generalnie o system sprawiedliwości w Polsce. Szczególnie jeśli ostatnia ustawa, jaką zgłosiło trzech dżentelmenów z PiS-u, jeśli weszłaby w życie, to także w tej kwestii będziemy daleko, daleko za całą Europą. No może Viktor Orban jeszcze jakoś nadąża jakoś za Kaczyńskim, ale też chyba już ma zadyszkę, przynajmniej w niektórych sprawach. Więc to, czego się obawiam, to nie, że ktoś podejmie decyzję, wykluczmy. Zresztą tak naprawdę nie ma, traktaty nie przewidują. Przewidują wyjście, ale nie przewidują wyrzucenia kogoś z Unii Europejskiej. Można zawiesić kogoś, można dać czas na naprawę, ale to wymaga jednomyślności w głosowaniu. Dzisiaj to, co Polsce naprawdę grozi, to to, że korzystając z pretekstów, jakie daje Warszawa, czy czasami Budapeszt, coraz wyraźniej słyszani będą ci, a ich jest bardzo wielu w różnych stolicach w Europie, którzy chcieliby do powrotu Europy rozbitej na kilka klubów czy na kilka kręgów. Więc my formalnie będziemy członkami Unii Europejskiej, ale ten rdzeń Europy będzie się organizował znowu na tą starą modłę i znajdziemy się na politycznych peryferiach, nawet jeśli nie będzie temu towarzyszył żaden formalny akt, żadne referendum, ale takie będą fakty. I druga rzecz, i ona moim zdaniem jest jeszcze ważniejsza. Dlaczego jest fajnie być w Unii Europejskiej? Ktoś powie, jest w tym dużo racji, no bo jest kasa. My tak długo jak jesteśmy biorcami pieniędzy, jesteśmy rzeczywiście, mamy powody do satysfakcji. Z tego poprzedniego budżetu europejskiego dostaliśmy w ogóle rekordową ilość pieniędzy i to, że mogłem dzisiaj z Poznania do Wrocławia, bo pierwszy raz jechałem samochodem od czasu, jak byłem premierem, samochodem z Poznania do Wrocławia i
Opancerzonym?
Nie, no żyję między innymi dlatego, że nie poruszam się w towarzystwie. Mam poza tym, ja jestem już po 60 i mam sztywny kręgosłup, a przeżywają, zdaje się, głównie ci, którzy mają giętkie kręgosłupy teraz. Ostatnio jeden z wicepremierów, zdaje się, nie odczuł zderzenia z tirem, chyba dlatego, że znany jest bardzo ze swojej nadzwyczajnej giętkości. Tak czytałem w gazetach, to nie mój dowcip.